Po trzech porażkach z rzędu zespół J K H G K S Jastrzębie spadł na szóste miejsce w tabeli Polskiej Hokej Ligi. Tak fatalnej serii wicemistrzowie kraju nie mieli już dawno. W ubiegłym tygodniu przegrali z Unią Oświęcim dwa do trzech, G K S Tychy jeden do czterech, a w niedzielę musieli uznać wyższość lidera tysiąc dziewięćset dwadzieścia osiem K H Krynica. Jastrzębianie, mimo że zdobyli gola już w trzydziestej dziewiątej sekundzie meczu po strzale Richarda Bordowskiego, musieli uznać wyższość krynickiego Dream Teamu. Goście wygrali na Jastorze sześć do trzech.
Gdzie szukać przyczyn takiej słabszej postawy na początku tego sezonu?
Na pewno się nie można tłumaczyć kontuzjami, choć, choć no, jeżeli mam wymieniać, to mogę wymienić sześciu obrońców, który nie gra, tak? Zatko, Bychawski, Rąbkowski, Pastyk, teraz kogo? Kotaska i, i potem no, gramy dzisiaj na trzech obrońców. Gdzieś potem tych siły brakuje, robimy takie głupie błędy, bo można powiedzieć, że, że staramy się, staramy się grać do pewnego momentu, a, a później gdzieś nam brakuje tych sił, gdzieś takie głupie zagrania i wpadają bramki.
Mamy dużo kontuzji, no nie idzie nam ta gra, zdecydowanie te dwie rundy nam nie szło, nie szło. E, drużyna bra walczy, próbuje walczyć, coś robić, no ale no nie strzelamy bramek, no nie chce nam wchodzić. No mam nadzieję, że teraz jest przerwa na kadrę, że się odbudujemy, zawodnicy powracają, ci co mają kontuzję i mam nadzieję, że to teraz od tej trzeciej rundy ruszy i będzie już coraz to lepiej.
Przerwa w rozgrywkach, która potrwa do dwunastego listopada, przyda się drużynie trenera Mojmira Trilczyka. W tym czasie z grona kontuzjowanych zawodników wróci jedynie Mateusz Sordon. Włodarze klubu mogą ten czas przeznaczyć na wietrzenie szatni. W najbliższą środę trzem zawodnikom kończy się bowiem okres wypowiedzenia. Już teraz wiadomo, że zespół opuści Iwo Kotaszka, który był ostatnio kontuzjowany. Pod znakiem zapytania stoją natomiast dalsze występy w J K H Petra Lipiny oraz Jiříego Zdenka. Zmiany są konieczne, bowiem jastrzębianie stracili już szansę na obronę Pucharu Polski.
Szykują się zmiany w kadrze, bo już odszedł Bychawski, nie ma już Kotaszki, zapewne pojawią się nowi zawodnicy. Czy jest, kogoś widział z tej drużyny z Krynicy, bo najprawdopodobniej ona się rozpadnie w naszym zespole?
No to zobaczymy, czy się rozpadnie, no ale kogo bym widział, na pewno jest tam paru wartościowych graczy, takich jak Laszkiewicz, Kolusz, Bez. Na pewno by się nam przydali w drużynie, no bo nam jest potrzebna taka świeża krew, no więc, więc, więc na pewno będą zmiany, prezesi nad czymś będą myśleć, jakichś zawodników sprowadzą, także to jest to, jest to na pewno.
Na razie jesteśmy drużyną i, i się trzymamy razem do końca. I jakie będą roszady, to będą, zobaczymy. My musimy się podnieść, musimy zacząć lepiej grać i z każdym meczem powinniśmy iść do przodu, a nie iść w dół, bo, bo tak być nie może, bo, bo źle to wygląda i zawodzimy wszystkich.
Teraz wszystkie wysiłki skierowane są na uratowanie sezonu ligowego.
W W W kropka T V Kanon kropka P L. Nowa strona telewizji.